Angel Di Maria i Paul Pogba piłkarzami Juventusu. Sebastian Szymański na pewno nie wróci do Moskwy. Ousmane Dembele zgodził się na gigantyczną obniżkę wynagrodzenia w FC Barcelonie. Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was, a dziś powiemy jeszcze na temat. Między innymi o bójce kibiców Lechii podczas ostatniego meczu. Fiorentina znalazła następcę Krzysztofa Piątka. Tottenham sięgnął po gracza FC Barcelony. Były piłkarz Arsenalu zakończył karierę w wieku 30 lat. Cristiano Ronaldo nie leci razem z drużyną na przedsezonowe tournée, a jego kolega twierdzi, że najlepszym rozwiązaniem byłby powrót do Realu Madryt. Gennaro Gattuso tak wymęczył swoich piłkarzy, że ci nie byli w stanie chodzić, a Karol Angielski został zaprezentowany w nowym klubie, na polu. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A jeżeli wy także jesteście fanami piłki nożnej, a jeszcze tego kanału nie subskrybujecie, to zmieńcie to w tym momencie. Na pewno tego nie pożałujecie. Ostatnio jeden z widzów, Filip, napisał do mnie o udostępnienie zbiórki. Jeżeli macie taką możliwość i możecie pomóc, link macie na dole w opisie tego filmu. Pamiętajcie, dobro wraca, a ja zapraszam do oglądania. Transferowe spekulacje stały się faktem. Angel Di Maria kilka dni temu wylądował w Turynie, a wczoraj został zaprezentowany jako nowy piłkarz Juventusu. Trafił do Włoch na zasadach wolnego transferu, bowiem z końcem ubiegłego sezonu jego umowa z Paris Saint-Germain wygasła i nie została odnowiona. Argentyńczyk miał ponoć oferty z Benfiki, a nawet FC Barcelony, jednak zdecydował się na włoski kierunek. Co ciekawe, to podpisał umowę tylko na jeden sezon do 30 czerwca 2023 roku. Angel Di Maria to nie jedyne głośne wzmocnienie starej damy. Także Paul Pogba po raz kolejny zawita do Juventusu, również na zasadach wolnego transferu. Wczoraj już pojawił się w Turynie, a na Twitterze pojawiło się nagranie, jak wita się z kibicami. To oznacza, że ten transfer jest pewny, czekają go tylko testy medyczne, a to tylko czysta formalność. Prezentacja francuskiego pomocnika może odbyć się nawet dzisiaj. Sebastian Szymański, który jest zawodnikiem Dynama Moskwa, już niedługo powinien stawić się w Moskwie na pierwszy trening przed rozpoczęciem nowego sezonu. Jak podaje portal onet.pl, tak na pewno się nie stanie. Polak miał podjąć decyzję, że nie ma zamiaru pojawiać się w stolicy Rosji. Sezon startuje tam za 8 dni, tak więc Polaka w koszulce Dynama nie zobaczymy. Zainteresowanie Szymańskim wyraża Hertha Berlin, ale biorąc pod uwagę sytuację Krzysztofa Piątka, także zawodnika tego klubu, przenosiny do Berlina wcale nie muszą być dobrym pomysłem. A co wy uważacie o tym kierunku? Napiszcie na dole w komentarzu. 40% obniżka zarobków czeka Ousmana Dembele w kolejnym sezonie. Choć Francuz od 1 lipca jest wolnym zawodnikiem, to zgodnie z najnowszymi medialnymi informacjami swoją karierę będzie kontynuował dalej w FC Barcelonie. Miał zaakceptować mniejsze wynagrodzenie o wspomniane 40%, co jest spowodowane sytuacją finansową klubu. Podpisanie nowego kontraktu stanie się faktem w najbliższych dniach. Co ciekawe, to pomimo tego, że był wolnym zawodnikiem, to nie słyszeliśmy o jakimś szerokim zainteresowaniu jego osobą przez inne europejskie kluby.
Ciekawe, co było tego powodem. Przecież Ousmane Dembele pomimo swoich kontuzji to dalej piłkarz światowej klasy, potrafiący odmienić losy każdego spotkania. Podczas ostatniego meczu Lechii Gdańsk w eliminacjach do Ligi Konferencji Europy doszło do bójki na stadionie. Okazało się, że bijatyka rozpoczęła się wcześniej w stadionowym pubie T29, a swoją kontynuację miała już na trybunach. Szkoda kibiców, którzy przyszli wspierać swoich ulubieńców i pubu, który w tym momencie wymaga remontu. Sędzia zdecydował się na przerwanie meczu i po kilkudziesięciu minutach go wznowiono. Speaker ostrzegł osoby przebywające na stadionie, że jeszcze jeden taki incydent będzie skutkował walkowerem dla klubu z Macedonii Północnej. Całe szczęście to spotkanie udało się dokończyć, a Lechia pokonała rywali 4-1. Fiorentina nie zdecydowała się wykupić Krzysztofa Piątka z Herthy Berlin. Teraz Polak będzie musiał powrócić do stolicy Niemiec, a Fiorentina i kibice tego klubu długo za polskim napastnikiem płakać nie będą. Zastąpił go bowiem Luka Jovic, czyli napastnik Realu Madryt. Podpisał on z włoskim klubem umowę na 2 sezony z opcją przedłużenia o kolejne 2 lata. Serb genialnie spisywał się w Eintrachcie Frankfurt, ale transfer do Realu Madryt okazał się być wielkim niewypałem. W La Lidze zdobył tylko 3 bramki, a klub zapłacił za niego aż 63 miliony euro. Tottenham aktywnie działa na rynku transferowym, a to potwierdza kolejny już piąty transfer. Tym razem ich łupem padł zawodnik, który nie sprawdził się w FC Barcelonie, czyli Clement Lenglet. Francuski obrońca został jednak tylko wypożyczony, a nie jest to transfer definitywny. Pomimo wypożyczenia to FC Barcelona będzie płaciła ponad 40% jego wynagrodzenia, czyli prawie 100 tysięcy euro tygodniowo. Koguty w tym okienku sprowadzili już takich piłkarzy jak Richarlison, Perisic czy Bissouma. Starsi widzowie na pewno kojarzą niegdyś wielki talent i nadzieję Arsenalu. Jack Wilshere miał być złotym dzieckiem kanonierów, ale jego kariera nie potoczyła się po jego myśli. Na pewno nie tak miała wyglądać. Wczoraj opublikował on poruszające słowa do kibiców, w którym podziękował nie tylko im, ale i klubom, w których występował. Dodał, że ta decyzja nie była w 100% od niego zależna, co pozostawia trochę miejsca do interpretacji, jakie były tak naprawdę powody takiej decyzji. Jedną z nich na 100% były jednak kontuzje, które co chwilę zatrzymywały jego rozwój. To właśnie one doprowadziły do jego odejścia z Arsenalu w 2018 roku. Niestety jego najlepsze lata szybko minęły. Wielka szkoda, że bezpowrotnie. Wczoraj Manchester United zaprezentował domowe koszulki na zbliżający się sezon. Wyglądają one naprawdę dobrze. To oczywiście tylko moje osobiste zdanie i nie jest ono ważne, a materiały prezentujące owe koszulki. Zastanawialiśmy się, czy na nich znajdzie się Cristiano Ronaldo. I tak, Ronaldo pojawił się na materiałach promujących nowe stroje. Niektórzy z kibiców United już zaczęli świętować, że to oznacza, że CR7 zostaje w Manchesterze, ale niestety muszę ich zmartwić. Pojawienie się Portugalczyka tak naprawdę niczego nie zmienia. Zdjęcia i nagrania były wykonywane w kwietniu tego roku. Poza tym jak Ronaldo opuszczał Juventus, to zagrał nawet w jednym z pierwszych meczów, a dopiero później ogłoszono transfer.
Oficjalnie potwierdziły się także informacje podawane przez Fabrizio Romano. Chris nie poleciał z kolegami na przedsezonowe tournée. Klub oficjalnie podał, że powodem są sprawy rodzinne. Media na Wyspach podały, że to wcale nie musi być nieprawda, bowiem ponoć bardzo pogorszył się stan zdrowia jednej z osób bliskich Portugalczykowi. Brak Ronaldo marketingowo United na pewno się nie opłaca, tym bardziej na przedsezonowym tournée. Jednak zobaczymy, co tak naprawdę się wydarzy. Ronaldo waszym zdaniem zostanie w United, czy jednak zmieni barwy klubowe? Napiszcie na dole w komentarzu. Rodak Ronaldo, czyli portugalski obrońca José Fonte, uważa, że najlepszym dla niego rozwiązaniem byłby powrót do Realu Madryt. Czy chciałby wrócić do Madrytu? To byłoby dla niego najlepsze. Inne pytanie brzmi, czy Real Madryt chciałby go z powrotem? Jakby się nad tym tak głębiej zastanowić, to być może odejście Ronaldo z Realu Madryt było jego największym błędem. Teraz na pewno do tego się nie przyzna. Wydaje mi się, że jego honor nie pozwoli mu na to przez długie lata, ale być może kiedyś nadejdzie taki dzień, w którym wyjawi prawdę o tym, co myślał i o tym, co czuł. Zaryzykuję stwierdzenie, że gdyby pozostał w Realu Madryt, to miałby o jedną złotą piłkę więcej. Nowym trenerem Walencji został Gennaro Gattuso. Wygląda na to, że treningi z Włochem dla piłkarzy hiszpańskiej drużyny są walką o życie. Takie nagranie wczoraj pojawiło się w internecie. Piłkarze po zakończonym treningu nie byli w stanie ustać na własnych nogach, ledwo się poruszali, a część z nich nawet tego treningu nie dokończyła. Czy takie metody przyniosą efekt w postaci lepszych wyników? Zobaczymy. Karol Angielski, czyli były zawodnik Radomiaka Radom, przeniósł się do tureckiego Sivassporu. Pobił rekord transferowy polskiej drużyny, to jednak zdecydowanie za mało, aby w Turcji powitano go należycie. Film z prezentacji zawodnika został nagrany na jakimś boisku, na takim, które na pewno nie przypomina profesjonalnego stadionu. Nie było też ani kibiców, ani dziennikarzy, ani żadnej innej oprawy wizualnej. Nagrania wyglądały tak, jakby montował je ktoś po godzinie uczenia się obsługi Premiere Pro. Ciekawie, jakie odczucia z tej sytuacji miał polski zawodnik. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że oglądaliście do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi bardzo miło. Zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Ci się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!